Nie można po prostu znaleźć jakiegoś miejsca w internecie, zadzwonić, zarezerwować miejsca i po prostu przywieźć psa z dnia na dzień albo za 3 tygodnie. Należy pojechać i porozmawiać z kimś na miejscu, czyli zobaczyć warunki, w których będzie mieszkało zwierzę. Nie żeby zobaczyć te warunki dzień przed wyjazdem, kiedy trochę już mamy nóż na gardle i nie możemy zrezygnować z tej opcji, jaką jest hotel, tylko trzeba pojechać trochę wcześniej. Ja w ogóle zawsze mówię ludziom, że fajnie jest i jeżeli hotel jest dobry, to na to pozwala i właściciel jest w stanie coś takiego ogarnąć, żeby ktoś przyjechał kilkakrotnie ze swoim zwierzakiem, pobył trochę, porozmawiał z właścicielem hotelu, a wtedy to zwierzę ma również trochę czasu na to, żeby się przyzwyczaić do nowego miejsca, więc nie jest już dla niego tak ogromnym szokiem zostanie właśnie w tym nowym miejscu. Także na pewno nie przez telefon, czyli nie na zasadzie rezerwuję coś przez internet, tak jak dla siebie hotel, tylko jadę, rozmawiam z właścicielem na miejscu, sprawdzam warunki i jeżeli jest to możliwe, przywożę psa 2-3 razy, żeby zobaczyć, jak on się w ogóle czuje w takim miejscu.